Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka T V, witam was na kolejnej reakcji na kanale. Teraz chcę być next, muszę nauczyć cię kochać video. E, na Instastorkę wrzucałem, czy chcecie zobaczyć reakcję na ten, na ten numer. E, no i chcieliście, więc, e, więc nagrywam. E, sorry za moje włosy, nie patrzcie kurwa na nie, mam olej na nich, to jest taki olej rycynowy czy rycynowy, chuj wie, żeby szybciej włosy rosły. Nie wiem, czy zadziała, jak zadziała, to dam wam znać. Mm, no i co? E, chcę być next, muszę nauczyć cię kochać. Sorry, że tak późno, ale dopiero pracę skończyłem, więc trochę zapierdol, nie? E, hashtag zapierdol. E, no ale co, lecimy, let's go.
Powiedz wprost, czego ode mnie chcesz.
Kurwa, ale szybko się zaczęło, nie zdążyłem się przygotować.
Powiedz wprost, czego ode mnie chcesz. Jestem na to już gotowy. Pewnie chodzi ci o moją kasę albo o moje zasięgi. Ja nie byłem przyzwyczajony do takiego życia z nią. Ustawiałem z nią dłuższy czas. Zostało jej pewnie w głowie zero. Chciałem ją nauczyć kochać tak. Mam na sobie jakieś dżinsy.
For real.
Nie żyję jak każdy, uwierz to. Mogę spisować każdy gatunek. Potem nauczyć to.
Kurwa, ile siana.
Mogę spisować każdy gatunek.
Mega ilość.
Potem nauczyć cię kochać. Mam zjechane Rick Owens. Mam zjechane emocje. Wiem, że słowa nie znaczą nic dla ciebie, bo ja sam w nie nie wierzę. No i nie myślę, że ja mogę, ale
Chciałem napisać do takiej pewnej dziewczyny, e, z którą już nie gadam, ale po tym jak kurwa słucham ten numer, chyba to pierdolę, nie? Przypomniały mi się wszystkie chujowe chwile, for real.
wiem, że słowa nie znaczą nic dla ciebie, bo ja sam w nie nie wierzę. No i nie myślę, że ja mogę, ale ty tak samo. Tak nam mija kolejna zima, tak nam mija znowu lato.
Kurwa, smutny ten numer, tak szczerze. Jakby go tak na pierwsze czynniki wyciągnąć przed nawias, to troszkę mi smutno.
Muszę nauczyć się kochać. Muszę nauczyć się kochać. Muszę nauczyć się kochać. Muszę nauczyć się kochać. Muszę
No no, brat gra na uczuciach, nie? For real.
nauczyć się kochać. Muszę nauczyć się kochać. Muszę nauczyć się kochać. Muszę nauczyć się kochać. O, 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 o.
No już tak abstrahując od samego, od tego, że skupiam się na tekście trochę bardziej niż na brzmieniu, to brzmienie jest dokurwiste, tak szczerze. Wykurwiste nawet bym powiedział, bo słuchałem tego na TikToku właśnie, bo było tam snippet latał, czy nie, czy to był snippet, czy już full wersja, chuj wie, widziałem kilka razy. I no chyba najlepszy Chcę być Next ostatnie, które wyszły. No chuj mi to siedzi, naprawdę. Takie brzmienie jest kurwa do, dopierdolone, for real.
Okej. Okej.
Tylko je- to jebany beat w chuj, co? Jest beat gdzieś? Nie ma. Nie no, ale serio. E, najlepszy chce być next, jak na razie, z tych na pewno, które sprawdzaliśmy na kanale. Chociaż nie wiem, czy nawet all time nie najlepszy, który słyszałem od niego. No, dojebany jest ten numer, strasznie mi się podoba. I też utrwala mnie w przekonaniu, że żeby nie pisać, że to jedna dziewczyna. Bo i tak pewnie rucha się z kimś innym, nie? No ale no nie wiem. Pewnie jak się najebie znowu napisze. Dobra, nieważne. Dzięki wielkie za oglądanie. E, wielkie pozdro dla wszystkich, którzy są, dla wszystkich, którzy dopiero będą. I dla wszystkich, którzy tutaj zawsze byli. E, wielkie pozdro i dzięki, że oglądacie. Peace.